A oto i ukochana szkoła. No i jesteśmy. Co to za masakra? Karaluchy? Wszystko zepsute. Co my tu będziemy robić? Nie chcę tu mieszkać. Ojej, patrz na tego wielkiego karalucha pełzającego po moim łóżku. Chyba wiem, co robić.
What?
Wyrzucimy wszystko, co stare i zamówimy nowe meble. Będę miała o taki pokój. Patrz, odjazdowy, co? Jaki ohydny kolor, zaraz oślepnę. Trzymaj się z tym z daleka. Ja zrobię sobie taki pokój. Mroczny i wyblakły, zamknij to. Stylowy. Mam zamiar kupić dużo fajnych rzeczy. O! Ktoś już dzwoni do drzwi, otwieram. Proszę wejść. Ojej, to moje półki. Dzień dobry, proszę tędy. Jestem taka szczęśliwa. Jaki piękny biały regał. Ile rzeczy można tu zmieścić. Łóżko dla mademoiselle gotowe. Zabawki też na swoich miejscach. Ostatni akcent.
Nice.
Zostało tylko postawić rybkę. Poduszki na miejscu. Gotowe. Ojej, dziękuję bardzo. Jesteście prawdziwymi fachowcami. Teraz to naprawdę piękny pokój. Jestem taka szczęśliwa. Przestań. Witaj w świecie kolorów i dobroci. Uzbroję się w taśmę klejącą, trzeba działać. Co ona wyprawia? Trzeba oznaczyć terytorium gotowe. Co to ma być? Nie wchodź na mój teren. Rączko, przynieś mi pudełko. Pospiesz się, mamy dużo pracy. No wreszcie. Pokrywka niepotrzebna. Co my tu mamy? O, czarne deski. Co ona tak hałasuje? Te na razie rzucę tutaj, a tej potrzebuję. Rączko, nura do skrzynki po wiertarkę. Daj mi to. Będę zaraz wiercić. Śrubka i jeszcze jedna. To wszystko. Jestem prawdziwym fachowcem. Rączko, podaj mi zszywacz. Dzięki. Zamierzam zrobić baldachim nad łóżkiem. To zajmie tylko kilka minut. Teraz dekoracje. Wezmę troszkę kartonu i przykleję go do ściany. Będę miała tu oświetlenie.
Rączko. No dalej. Co jest? Utknęłaś? No wiesz co? Zawsze są z tobą jakieś problemy. Dobra, sama sobie poradzę. Wezmę ten puch i przykleję go do kartonu na ścianie. Tak jak chciałam. Wyszła mi mięciutka ściana. Ale czegoś mi tu brakuje. Rączka. Ty to masz głowę.
Okay.
Racja, potrzebuję sprayu z czarną farbą. O tak, wspaniale. Szare chmury poprawią mi nastrój. Powieszę jeszcze tylko zasłony. I mój wspaniały, ponury, koszmarny pokój gotowy. Ale przerażający widok. Dodam troszkę dekoracji, ładnych czarnych rzeczy. I oczywiście globus. A tutaj powieszę moją huśtawkę.
All right, all right, all right.
Jestem z siebie dumna. Tam, taram, tam, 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 tam. Co to za okropne odgłosy? Nie słyszę mojej muzyki. Spojrzę, co się dzieje. No dobra, wezmę głośnik i mikrofon. Tak, piękny różowy mikrofon. Zaśpiewam moją ulubioną piosenkę. Ustawię tylko tutaj i działa. La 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 la. Co tam się dzieje? Wiem, jak zlikwidować tę niedogodność. Uwielbiam głośną, wesołą mu...
What?
Dlaczego światło zgasło? Co się stało? Teraz wykonam mój ulubiony taniec. Ponury taniec. Aha, w porządku, zaczekaj chwilkę. Co? Znowu światło? Kto je włączył? Gotowe. Rączko, natychmiast do mnie. Trzeba coś z tym zrobić, do dzieła. Co? Ej, nie, nie dotykaj tego! Spadaj stąd! Puść! Zostaw to, ostrzegam cię. Nie ma mowy! Ojej, rączka wpadła do akwarium, zaraz utonie! Uspokój się, nie dramatyzuj. Idę z tobą. O nie, utonęła! Chyba żartujesz. Przestań panikować, żyję. Wyciągnęłam ją. Wszystko okej, tylko trochę mokra. Ale fajna kostka Rubika. Udało mi się ją ułożyć. Oj, zgłodniałam.
Oh.
Zaraz zamówię sobie coś pysznego.
Okay.
Świetnie. Wkrótce przyjedzie. A ja w tym czasie? Ojej, już są! Hurra, moje zamówienie. Witaj, wejdź proszę.
Let's go!
Postaw tu moją lodówkę. Do widzenia. Ale fajna. Sprawdźmy, co tam jest. Ojej, wszystko, co zamówiłam. Moje ulubione żelki. O tak, jakie pyszniutkie i słodkie. Niam, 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 niam. Ja też jestem głodna. Rączko, przynieś mi coś do zjedzenia. Co ty tam masz? Co to takiego? Mam nadzieję, że sok pomidorowy. Mmm, niezły, niezły. A to co? Sam raz. Słodkie żelkowe oczy. Uwielbiam je. Wymyśliłam coś. Nabiorę Enid. Enid, patrz. Ale pyszne, co? Ojej, to straszne. Uwielbiam jeść oczy. Wednesday, co ty wyprawiasz? Skończyłam jeść swoje i zaraz zjem twoje. Straszysz mnie, co? <laughs> Tak, strach cię obleciał, co? Nieważne, to nie było śmieszne. Dokończę swoje żelki. Wow, zaraz będzie dyskoteka. Lustrzana kula jest super. Będę tańczyć do białego rana. To daje tyle światła. Powieszę ją tutaj. Odjazd. A to moja ulubiona lampa. Powieszę też lampeczki. A teraz włączam. Ale fajnie, dyskoteka. Zadzwonię do przyjaciół. Cześć! Słuchajcie, urządziłam imprezę. Zapraszam was. Mam tu kryształową kulę, można potańczyć. O, już są. Lecę otwierać. Patrzcie, jak tu fajnie. Zrobimy selfie? Patrzcie, ekstra, co? Tak. Zróbmy sobie jeszcze fotkę. Prawdziwa impreza. Fajnie, co? A co tam się dzieje? Wygląda przerażająco, ale rzućmy okiem. Co to może być? Tylko cicho. Czego chcecie? Czy to duch? O nie, wiejemy stąd! Wolę siedzieć w swoim kąciku. Przepraszam, że przeszkodziłam.
Mam lusterko i jakąś fajną różową szminkę. Poprawię sobie makijaż. Tak, teraz wyglądam o wiele lepiej. Rączka, co ty tu robisz? Jeździsz na desce? Nic ci się nie stało? Idziesz do domu? No to pa. Muszę skończyć swoją powieść przed terminem. Niewiele mi już zostało. Jeszcze kilka rozdziałów i będę mogła wysłać ją do wydawcy. Rączko, zejdź ze mnie. Czego chcesz? No dalej pokaż. Nie, nie mam teraz czasu. Zostaw mnie w spokoju. Spadaj stąd, zajmij się sobą. Jakie fajne cienie do powiek. Co to? Rączko, co się stało? Wygoniła cię. Przestań! Odczep się od moich włosów! Co tam się dzieje? Nie mogę się skupić. To znowu ty, Rączko. Koniec z tym. Chodź tu, łobuzie. Wsadzę cię do klatki za takie zachowanie. Nie wolno tak robić. Właśnie tak. Ojejku, jakie biedactwo. Wypuść ją, proszę. Nie bądź taka okrutna. Chodź tutaj, uratuję cię. Nie kłóćmy się już, dobrze? Zgoda? Przybij piątkę. Pa, pa. Dziękuję bardzo. Odczep się ode mnie. Wednesday, jesteś taka dobra, dziękuję. O, ale pyszny syrop. Alex, weź się w garść. Chcę tort. Zrobiłam jeden tort, zrobię i drugi. Czas zaczynać. Myślę, że trzeba wziąć jajka. Tak, ale trzeba obchodzić się z nimi ostrożniej. Dziękuję, babciu. Muszę rozbić to jajko. Oj, chyba skorupka mi tu wpadła. Jak ją wyjąć? Nieprzyjemnie jest dotykać surowych jajek. Ochyda. Uspokój się, zaraz pokażę ci lifehacka. Jeśli skorupka trafi do miski, możesz ją usunąć przy pomocy drugiej skorupki. Możesz działać dalej. A ty, Marie, daj mi cukier. Też go potrzebuję. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie jestem cała w cukrze. Ale nie szkodzi. Wracam do robienia ciasta. Alex, poczekaj. Cukru trzeba dodać tylko troszkę. Dobrze, babciu, myślałem, że tort musi być słodki. Nasypię troszeczkę. Brawo. Jakie troszeczkę? Co to za tort bez cukru? Im więcej, tym lepiej. Ty narobiłeś sam cukier.
A teraz czas na mleko, tylko muszę to jakoś otworzyć. Ale mocno zakręcona. O nie, przesadziłem. Nawet mleka nie umiem otworzyć. Dajcie spokój, przecież otworzyłem. Mleka też nie będę żałować. Co tam dalej? A, mąka. Mam tu całą paczkę. Pachnie jak... A, a psik! Babciu, spójrz na niego. Bu! Zjawa pomocy! Babciu, serio, to ja, Alex. Tylko z mąką na twarzy. Oj, przepraszam, nie poznałam. Marii, nie zrobiłam tego specjalnie. W moim cieście powinno być tyle mąki, co trzeba. Czas na wymieszanie. Nie będę robić tego trzepaczką. Rękami będzie lepiej. Marii, spójrz na niego jak zwierzę. Ludzie specjalnie wynaleźli trzepaczkę. To wspaniała rzecz. Można nią idealnie wymieszać ciasto. Nie zgadzam się. Nie da się zrobić w taki sposób idealnego ciasta. Do tego potrzebna jest specjalna maszynka. Właśnie, że nie. Te wszystkie wasze gadżety są bezużyteczne. Ja przygotuję swoje ciasto z miłością. Spróbuję. Dodam troszkę kakao. Będzie zdecydowanie lepiej smakować. Tylko spójrzcie, jak cudownie mi to wyszło. Czas to wstawić do piekarnika. Wspaniale. Teraz tylko troszkę czekamy. Ekstra! A ja coś przekąszę. O nie, ciastko mi wpadło do masy. Mam pomysł. A może zrobię spód z ciasteczek Oreo? Rozdrobniłem je na drobniutkie okruchy. Niezły pomysł. A teraz zabarwię ciasto na różne kolory. Tak będzie oryginalniej i smaczniej. Najważniejsze to wszystko dokładnie wymieszać. No i oczywiście spróbować. A teraz mogę to wszystko dodać do foremki. No i hop do piekarnika. Chwilę czekamy i torcik będzie gotowy. Marii, tylko ty zostałaś. Spokojnie. To będzie najsmaczniejsze ciasto, więc zajmie więcej czasu. Podoba mi się pomysł z kolorami, ale w moim torcie będzie ich znacznie więcej. Rozleję ciasto do małych miseczek, a następnie wymieszam je z barwnikiem. Tylko spójrzcie, jak pięknie mi to wyszło. A oto i tortownice. Ojej! Babcia tak twardo śpi, że nawet nie zauważyła swojego nowego nakrycia głowy.
To było dosyć śmieszne. Ale dobra, wracam do ciasta. Do każdej z foremek wleję mieszankę w innym kolorze. No i oczywiście wszystkie po kolei upiekę. Oj, właśnie, upiec. Już pora wyciągać moje ciasto. Ale pachnie. Tylko spójrzcie. Mam tu taką półkulę, która posłuży jako podstawa do ciasta. Teraz trzeba ją zalać syropem truskawkowym. Ale użyję do tego specjalnej obręczy, która pozwoli na równomierne rozprowadzenie syropu. Nie może zabraknąć też kolorowej posypki. A żeby to nie był zwykły tort, a suknia księżniczki, trzeba umieścić tu samą księżniczkę. Co o tym myślicie? Kate będzie zachwycona. Alex, co u ciebie?
Okay.
Mi też się wszystko upiekło. Zobaczcie, jakie słodkie serduszko zrobiłem. Pomiędzy warstwami tego biszkoptu będzie pyszny, płynny krem marshmallow. Nie macie pojęcia, jak bardzo to uwielbiam. No i dlaczego by nie spróbować, jak wyszło? Kate nawet nie zauważy. Och, to jest arcydzieło. Co ty robisz, to dla Kate. Dajcie spokój, załatam tę dziurę. Mam jeszcze mnóstwo płynnego kremu marshmallow. Właściwie to pokryję nim całą powierzchnię tortu, żeby był bialutki. Ale to jeszcze nie wszystko. Udekoruję tort czekoladkami. Będzie i pyszny, i bardzo ładny. Czemu by nie dodać więcej słodyczy, na przykład czekoladowych kulek i przepysznych em and emsów. Tadam, mój tort jest gotowy. Możecie podziwiać moje dzieło sztuki. Dobra robota. Ja też już prawie skończyłam. Mam kolorowe biszkopty. Nadzieniem też będzie płynny krem marshmallow. I wiesz co, Alex? Podkradłeś mój pomysł. Też chcę, żeby mój tort był śnieżno-biały. Właśnie tak zamierzam zrobić. Ale to oczywiście nie wszystko. Dekoracją będzie kolorowa posypka, która musi równomiernie pokryć mój tort. Trzeba to zrobić bardzo ostrożnie, żeby nie upuścić ciasta. Rewelacja. Babciu, zamknij buzię, głupio to wygląda. To jeszcze nie koniec. Ostatnim akcentem będzie tęcza, którą umieszczę na wierzchu tortu. No i chmurki z bitej śmietany. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Nie mogę się oprzeć. Muszę umieścić też słodkiego jednorożca na torcie. Jest taki milutki. Nadszedł czas, aby wyłonić najlepszy tort. Kate, wybór należy do ciebie. Wow! Wszystkie torty wyglądają pięknie. Babciu, zawsze chciałam mieć taki torcik, żeby móc sama podnieść tę obręcz. Co za piękno, genialny pomysł. Teraz pozostaje tylko skosztować.
Jest idealny. A mogę zjeść też księżniczkę? Ojej. Czy to karton? Co za ohyda! A miałam nadzieję, że księżniczkę też da się zjeść. No dobra, spróbuję ciasto Alexa. Ale ja lubię czekoladki. Teraz spróbuję samego ciasta. Mmm, super, jest naprawdę pyszny. Został mi jeszcze tort szefowej Marii. Przyznam, że wygląda bardzo nietypowo i pięknie. No to odkroję sobie kawałek. Ojej, w środku jest też tęczowy. Ale super! Smakuje niesamowicie. Marii, gratuluję, to absolutna wygrana. Wygrałam, hurra! Dziewczyny, oto tania mrożona pizza superbogatej Julii. Bogata Phoebe ma wypasioną pizzę. A biedna Tina ma niewiarygodnie drogą pizzę. Pachnie bogato i luksusowo, ale na pewno nie wygląda znajomo dla Tiny. Tina, na twoim miejscu nie rzucałabym tak owocami morza. Są pyszne. Nawet ich nie spróbowałaś. No i co? Skąd na mojej pizzy wzięły się muszelki? Zaraz spróbuję. Nie wygląda to zbyt apetycznie. Fuj, co za ohyda. Co? Sama jesteś stuknięta. I co ja mam tu jeść? To wszystko jest takie niesmaczne. Ale mam pomysł. Muszę znaleźć widelec i nóż. Wzięłam je z ulicznego straganu z jedzeniem. Świetnie to mi pasuje. Zaraz odkroję najlepszą część. Brzegi pizzy. Ach, to jest takie dobre. Rewelacja. Dziewczyny, chcecie spróbować? Nie, to nie. Zjem wszystko sama. Zostawiacie mi najlepsze smakołyki. Uwielbiam brzegi od pizzy. Mmm, to jest takie pyszne. Am, am, am. O rany, jak to strasznie wygląda. Skończyłam, możecie zaczynać. No w końcu, jestem taka głodna, że mogłabym zjeść całą pizzę naraz. Jest taka smaczna i na pewno nie potrzebuję tych suchych brzegów. O co chodzi, Tina? Chcesz te ogryzki? No dobra, nie żałuję ci. Tina, to tylko skórki od pizzy, a ja zjem całą resztę. Jest taka pyszna. Prawdziwa uczta. Zjadłam wszystko, dziewczyny. Ej, co robisz? Biorę to pudełko dla siebie, mogę na nim spać. Teraz ty. No dobrze, skoro moja kolej, to zaczynam. To okropne, jak mam to zjeść? To jakaś tanizna.
No.
Muszę coś wymyślić. No właśnie. Szefie, proszę mi przygotować to coś.
Zrób tak, żeby było pyszne. Zapłacę bardzo dobre pieniądze. O rany, ona ma osobistego kucharza! Tak, a także osobistego lokaja, asystentkę, sprzątaczkę i kujona, który odrabia za mnie wszystkie zadania domowe. Zaraz zobaczymy, co zrobi dla mnie mój szef. Wow, ta pizza od razu zaczęła wyglądać trochę bardziej apetycznie. Muszę jej szybko spróbować. Jestem taka głodna. Och, szef kuchni zdecydował się nawet dodać złoty pyłek. Dziękuję, to dobra decyzja. Spróbuję. Mmm, ta pizza wygląda naprawdę dobrze. A jak smakuje? Smakuje obrzydliwie! Jak biedni ludzie to jedzą. Chwileczkę, ja pierwsza. Spaghetti wygląda zwyczajnie. Ej, Tina, nie waż się tego jeść. Dobra, spróbuję. Wygląda jakoś tak dziwnie, ale pachnie nieźle. Smakuje fajnie. Ale czegoś mi tu brakuje. O, mam świetny pomysł. Mogę dodać trochę keczupu do spaghetti i będzie smakowało miliard razy lepiej. Julie, tymi swoimi minami psujesz mi apetyt. To jest naprawdę dobre. Tina, przestań błagać mnie o jedzenie. To tylko dla mnie. Mmm, jakie dobre. Fuj, to obrzydliwe. Jak możecie to jeść? Wygląda paskudnie, a smakuje pewnie jeszcze gorzej. Kto będzie następny? Tina? Wow, a ja dostałam mega drogi makaron. Znowu z owocami morza, to takie obrzydliwe. Oddaj mi szybko mój makaron. Dobra, co ja tu mam? O nie, to makaron błyskawiczny, jakiś koszmar. Nigdy w życiu czegoś takiego nie jadłam. Ona je moje drogie danie. Zaraz spróbuję, ale nie chcę tego robić. Ja też nie chcę. Co robić? Mam pomysł. Tina, mam dla ciebie dobrą ofertę. Dam ci pieniądze i kiepski makaron, a ty dasz mi ten super drogi. No i co? No pewnie, że się zgadzam. Sama nie jadłam mojego ulubionego makaronu od bardzo dawna. Uwielbiam go. Świetnie. W takim razie właśnie zabieram mój makaron z owocami morza. Jest przepyszny. A ta biedna istota je jakby została wychowana przez wilki. Co to jest? Pieniądze? Wcale ich nie potrzebuję. Wiesz, co z nimi zrobię? Wytrę ręce, bo pobrudziłam je jedząc makaron. Hmm. Nikt ich tutaj nie chce? Więc ja je sobie wezmę. Zdecydowanie będę ich potrzebować. Może kupię sobie nową torebkę? Albo buty. Chcecie wiedzieć, co mam?
Kpicie sobie ze mnie? Co to ma być? Znowu jakieś jedzenie dla prostaków? Daj mi to, pokażę ci, jak tego się używa. To kawa rozpuszczalna, wystarczy otworzyć opakowanie, wysypać do wody i troszkę do buzi. <laughs> Jakie dobre! Teraz wszystko mieszamy i można pić. To napój bogów. To ma być napój bogów? O nie! To piją bezdomni pod mostem. Fu, to okropne, smakuje obrzydliwie. Nie zmuszajcie mnie, nie będę tego piła. No dobra, spróbuję tylko troszkę. Ale wiecie co? Tam jedzie fajny hollywoodzki aktor. Hej! Odwróciły się, można wylać. Mmm, wypiłam wszystko. Kto następny? Phoebe, otwieraj. O, to kawa ze Starbucksa. Mmm, jaka pyszna. Tak bardzo lubię ten rodzaj kawy. Jest niewiarygodnie dobra. Obliżę jeszcze słomkę. Na co się tak gapisz, Tina? Psujesz mi apetyt. Otwieraj swój klosz. No pewnie! Jest tu coś niezwykłego. Widziałam coś takiego tylko w kinie. Podobno trzeba to jakoś zaparzyć, ale jak? Najpierw się wysmarkam. Łap serwetkę, Phoebe. Daj spokój, nie złość się tak. Dostaniesz zmarszczek na twarzy. Te czekoladki są pyszne. Mmm. Co tam jeszcze jest? O, jakiś słoiczek. Cynamon? <laughs> Co to jest? To obrzydliwe. Nie chcę tego więcej próbować. Jest coś jeszcze? Mmm, kawa i to złota. Tina, twoje zęby zrobiły się złote. Wyglądasz jak milion dolarów. Mam nadzieję, że doceniłaś super drogą kawę. Napij się teraz wody. Nie no, nie powinnaś była tego robić. Super bogaci klienci nie plują w restauracji. Wodę trzeba wypić. Brawo, lecimy dalej. Co macie tym razem? Ale super burgery! Tym razem Phoebe nie ma szczęścia, dostała niewiarygodnie taniego burgera, ale burger Tiny jest drogi, wygląda świetnie. W końcu nasza super bogata Julie dostała odpowiednie jedzenie. To złoty burger. U, jak ona je! To obrzydliwe! Jak prosie! Nie zbliżaj się do mnie, pobrudzisz moją drogą sukienkę biedą. Oj! Ona naprawdę zachowuje się jak zwierzę. Phoebe, powinnaś już zacząć jeść swojego burgera. Z przyjemnością, jestem taka głodna. Co? W środku nic nie ma? To nie przejdzie, zdecydowanie potrzebuję sosów. Dodajmy troszkę do burgera, żeby był smaczniejszy.
No teraz wygląda o wiele lepiej. Och, to jest takie dobre. Rewelacja. Z keczupem i musztardą jest miliard razy lepsze. Co za czad. No jak można tak jeść? Aż mnie głowa rozbolała. Co za brak manier. No dobrze, teraz ja będę jadła swojego burgera. Potrzebuję pomocy. Wspaniale, mój osobisty lokaj przyniósł mi złote rękawiczki. Możesz odejść, co chcesz, pieniędzy? Dobrze. Ile by ci tu dać? Co tak patrzysz? Bierz dolara i spadaj stąd. Muszę coś zjeść. Ten burger wygląda niesamowicie smacznie. Yy, co za damulka. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Um, jaki dobry. Rewelacja.